Co było w ogóle, wiesz, teraz to już. Życie nie ma sensu.
Powiedz hello. Hello. Witamy na wyspie Pag. Powiedz coś mądrego tym razem.
Ja chciałam powiedzieć, że ta Chorwacja jest przereklamowana.
Tak.
Woda jest po prostu lodowato zimna.
Ludzie nieuczciwi.
Ludzie bardzo nieuczciwi. Bardzo nieuczciwi. Jedynymi uczciwymi ludźmi na tej wyspie jesteśmy my.
No. I papież.
Teraz trzeba zwrócić uwagę, kiedy zacznie otwierać tą klapę.
No już powinien otwierać.
Człowieku, zobacz, zobacz, z jaką prędkością ludzie od razu po sygnale dygnęli na dół. A ty się tu wiesz. Zobacz, zobacz. Że oni z tego czy się grzeją, że nie zdążysz wyjechać i płacisz dwa razy.